Piotrowski.
Nabiegałaś się tu po placu.
Poprosimy tak.
Najmłodszy już nie dał rady. Będziemy miały w domu, będziemy miały w domu. Trzymaj, trzymaj, bo to są ciężkie, Malina.
Dobra, tradycją naszą jest, że jak kończymy biegać, to zaczyna deszcz padać, więc...
Jest nazwy rama, ale tak naprawdę
Wielkie gratulacje, a tymczasem poprosimy burmistrza miasta pana Jacka Kowalskiego o oficjalne zakończenie dzisiejszej imprezy.
Na fontannę? Chwilka.
Szanowni Państwo, wszyscy uczestnicy, nie zamykamy, biegamy cały czas. Bieganie to jest, to jest pasja. Uprawiać sport należy, bo sport to zdrowie, a szczególnie w takim szczytnym celu, jak właśnie pierwszy Nowodworski Obieg Krwi. Zapraszamy już na kolejne, a w międzyczasie zapraszamy do uprawiania aktywnego sposobu spędzania wolnego czasu i nie tylko wolnego, bo można biegać, truchtać wszędzie. Także, ale dzisiejszą imprezę mimo wszystko z sukcesem kończymy. Dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział, wszystkim, którzy współorganizowali, ale jeszcze przy okazji taka wspaniała informacja o zwycięstwie Pucharu Świata Doroty, także osłodziła nam to, to popołudnie, ale wszystkich, którzy są, zapraszamy, bo już za godzinę w tym samym miejscu rozpoczynamy pokaz elegancji e, rajdu pojazdów, szesnastego rajdu pojazdów zabytkowych. Także będzie można się przyjechać zabytkowym samochodem, popodziwiać maszyny, które e, poruszały się po drogach kilkadziesiąt lat temu, a dzisiaj z elegancją, z gracją poruszają się w Nowym Dworze Mazowieckim. Zapraszamy wszystkich serdecznie.
Dziękujemy bardzo, a tym z Państwa, którzy nie mają jeszcze dość sportu, zapraszamy na godzinę siedemnastą na stadion przy ulicy Sportowej, gdzie odbędzie się mecz o wszystko. Mecz pomiędzy O K S Otwock i Świt Nowy Dwór Mazowiecki. Do usłyszenia i do zobaczenia. Dziękujemy bardzo.